No i po kilku tygodniach robienia sobie wyświetleń, zasięgów, zdobywania popularności na Andrzeju Zielińskim i kontrowersjach wynikających z tego, że pojawił się na konferencji MMA VIP, no wyszło prawdziwe oblicze Krzysztofa Stanowskiego. Jakbyście zauważyli i przeanalizowali wszystko to, co działo się w ostatnich tygodniach, to już po konferencji MMA VIP jedyną osobą, która promowała Andrzeja Zielińskiego, to był Krzysztof Stanowski, no bo właściwie to już nikt tego tematu nie poruszał oprócz niego. I cały czas sobie ten temat nakręcał, chyba te 3 dziennikarskie zera, cały czas coś tam na ten temat wrzucał. Później, gdy Czesław Michniewicz, którego lubię i serdecznie pozdrawiam, został trenerem kadry, Krzysztof bez zmrużenia oka podszedł do tematu tych 711 połączeń do szefa mafii piłkarskiej. No wypadałoby to przynajmniej jakoś tam spróbować wyjaśnić, no przynajmniej spróbować, tak? No ale to wiadomo, no to takie kwestie to tylko wtedy, jeżeli ktoś nie jest Krzysia kolegą, nie? No ale myślę, że już całkowicie <laughs> maska spadła ze Stanowskiego podczas programu z tym piłkarzem Rzeźniczakiem. To, w jaki sposób odnosi się Stanowski do kobiet, no to trzeba to określić jednoznacznie. No, odnosi się jak bydlak. No. No bo tylko bydlak może powiedzieć coś takiego, cytuję, same wskakiwałyście do tego łóżka, przestańcie skamlać. No debil. Choć bardziej by tutaj pasowało określenie bydlak. Nie chcę już wnikać w te szczegóły, bo mógłbym tutaj wam wypunktować ileś rzeczy, które przeszkadzały mu u mnie, albo gdzie drążył te tematy u mnie, a kompletnie jakoś nie interesuje go to, jeśli chodzi o tego piłkarzynę. Myślę, że też zaczęliście dostrzegać, o co mu tak naprawdę chodzi wówczas, gdy znalazł gdzieś w sieci wideo, gdzie Andrzej Zieliński przechodzi sobie podczas gali High League. No i co, kurwa, przechodzić sobie nie może? Już trzeba było nakręcić sobie wyświetlenia, wrzucić ten, no ale już wtedy zaczęliście dostrzegać, o co mu tak naprawdę chodzi.
No ale to, co zrobił teraz podczas tego wywiadu z tym Rzeźniczakiem, to po prostu przebija wszelkie skale. Ja tylko chciałbym usłyszeć opinię na ten temat pani Małgorzaty Domagalik. Pani Małgosiu, co pani sądzi o swoim współpracowniku? I o tym, jak wyraża się na temat kobiet? To z takim pytaniem was pozostawię. Dobrej nocy.